Kto je, ten płaci, kochanie. Odpowiedziałam mężowi, gdy wprowadził osobny budżet i stwierdził: przecież i tak będziesz gotować tylko dla siebie. Jego matka przyleciała na awanturę już pół godziny później. To wtedy zaskoczyłam ich oboje. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Hanna Szczepańska dostrzegła pęknięcie, zanim potrafiła je nazwać. Nie było to nic widocznego, żadna scena, żadna jednoznaczna sytuacja, ale ono tam było. Tkwiło w milczeniu, które ciągnęło się zbyt długo, w rozmowach, które nagle urywały się w pół zdania. W sposobie, w jaki Sławomir Górecki wracał do domu, bez słowa, z jedzeniem przełykanym w ciszy, z oczyma spuszczonymi gdzieś w podłogę. Po chwili znikał w sypialni, zamykał za sobą drzwi, jakby oddzielał się od świata grubym murem. Formalnie nic się nie zmieniło. Nie było kłótni, nie padły żadne oskarżenia. Nie rzucali w siebie słowami jak ostrzami. A jednak Hanna czuła, że coś się przesunęło. Jakby jedna z trybów w dobrze działającej maszynie wyskoczyła z miejsca, a cały mechanizm zaczął zgrzytać. Prawie w ogóle już ze mną nie rozmawiasz, powiedziała pewnego wieczoru, zbierając talerze ze stołu. Jej głos był cichy, ale stabilny. Sławomir nie odpowiedział od razu. Siedział zgarbiony, patrząc na stół, jakby próbował dostrzec coś, co zniknęło. Po chwili westchnął. To nieprawda. Po prostu jestem zmęczony. Zmęczony. Słowo, które wypowiadał coraz częściej. Hanna tylko skinęła głową, ale wewnątrz poczuła pustkę. To zmęczenie trwało już tygodnie. Może nawet miesiące. I było czymś więcej niż tylko fizycznym wyczerpaniem. To było zmęczenie obecnością. Zmęczenie nią. Następnego dnia poprosiła go, by zrobił zakupy na nadchodzący tydzień. Prośba była rutynowa, bez emocji, część ich cichego, codziennego porządku. Nie dam rady, odpowiedział krótko. Mam odliczone pieniądze. Myślę, że powinniśmy to wszystko rozdzielić. Każde z nas zajmie się swoim. Słowa zawisły w powietrzu. Hanna uniosła wzrok. Rozdzielić wszystko? Powtórzyła, jakby musiała się upewnić, czy dobrze zrozumiała. Tak będzie uczciwiej, powiedział, unikając jej spojrzenia. Nie odpowiedziała. W jej głowie nie było miejsca na protest. Nie było też złości. Tylko chłodna, trzeźwa cisza.
Tego wieczoru po raz pierwszy ugotowała tylko dla siebie, bez myślenia o nim, bez odkładania drugiego talerza. To była pierwsza świadoma decyzja, którą podjęła, nie licząc się z jego obecnością. W kolejnych dniach unikali się bardziej niż zwykle. Ich rozmowy sprowadzały się do minimum, a każde wypowiedziane słowo miało wagę niepotrzebnego dźwięku. Kiedyś potrafili godzinami rozmawiać o niczym. O książkach, które czytali, o tym, co widzieli na ulicy, o starych filmach, które oboje pamiętali z dzieciństwa. Teraz milczeli, jakby mówienie było luksusem, na który już ich nie stać. Hanna, powiedział w końcu pewnego dnia, wracając późno. Zatrzymał się w przedpokoju, nie zdejmując kurtki. Możemy tak żyć? Każde osobno, w jednym mieszkaniu? Możemy, odpowiedziała, nie patrząc na niego. Jeśli nie mamy innego wyjścia. Ale to nie ma sensu. Od dawna nic nie ma sensu, odparła. Było coś w jego oczach, jakby chciał powiedzieć więcej, ale zabrakło mu sił. Odwrócił się i poszedł do sypialni, zostawiając ją w kuchni wśród pustych kubków i ciszy. Tamtej nocy leżała w łóżku, wpatrując się w sufit. Nie słyszała żadnych dźwięków zza ściany. Czuła się tak, jakby mieszkanie już go nie zawierało. Jakby mieszkała sama. Wspomnienia napływały falami. Ich pierwszy wyjazd nad jezioro. Kłótnia o to, kto zgubił klucze do auta. Śmiech, kiedy padał deszcz, a oni mokli, jedząc kanapki pod otwartą klapą bagażnika. Ich spojrzenia, kiedy oboje milczeli, ale wiedzieli, że są razem. To wszystko teraz było odległe, jakby należało do innej wersji siebie. Dlaczego przestaliśmy być my? Zapytała na głos, nie oczekując odpowiedzi. Odpowiedziała jej cisza. Następnego dnia zauważyła, że Sławomir zaczął chować swoje rzeczy do torby. Najpierw drobiazgi, ładowarka, książka, szczoteczka do zębów, potem ubrania. Nie powiedział ani słowa, ale każde jego działanie krzyczało. Hanna patrzyła na to z dystansu, jakby oglądała film. Wyprowadzasz się? Zapytała, kiedy zauważyła, że torba jest prawie pełna. Na razie pójdę do Marcina. Potrzebuję przestrzeni. Przestrzeni? Powtórzyła, nie kryjąc gorzkiego uśmiechu. Całe to mieszkanie ci nie wystarcza? Hanna, nie musisz nic tłumaczyć. I tak już wszystko powiedziałeś. Wyszedł bez słowa, zamykając za sobą drzwi z cichym kliknięciem.
Hanna nie podeszła do okna. Nie sprawdziła, czy się odwróci. Wiedziała, że nie. Została sama. Po raz pierwszy naprawdę sama. Choć jeszcze wczoraj dzieliła z nim każdy pokój. W kuchni nadal stał jego kubek. Ten, który zawsze brał rano. Przez moment wpatrywała się w niego, po czym odwróciła wzrok i zaczęła sprzątać. To był moment przejścia. Jeszcze nie wiedziała, co się z nią stanie. Jeszcze nie wiedziała, że w ciszy po Sławomirze narodzi się coś innego. Ale już czuła, że to, co było między nimi, nie wróci. Nie tego dnia. Nie w tej formie. I właśnie wtedy rozległ się dzwonek do drzwi. Zaskoczona podeszła ostrożnie i spojrzała przez wizjer. Na korytarzu stał ktoś, kogo nie widziała od lat. Ktoś, kto nigdy nie powinien się tu pojawić. Sławomir wrócił później niż zwykle. Jego torba leżała niedbale przy drzwiach, a kurtka lądowała na oparciu krzesła. Zatrzymał się w progu kuchni i rozejrzał. Stół był nakryty tylko dla jednej osoby. Hanna siedziała spokojnie, jadła z talerza, nie podnosząc wzroku. Jego miejsce puste. Nie było też drugiego talerza, sztućców, szklanki. Nic. Zmarszczył brwi. Nic mi nie zrobiłaś? Zapytał ostro, tonem pełnym niedowierzania, jakby próbował sprowokować odpowiedź. Hanna podniosła wzrok. Jej twarz była spokojna, ruchy precyzyjne, chłodne. Mamy osobne budżety, powiedziała spokojnie, odkładając widelec. Sam to zaproponowałeś. Przez krótką chwilę wydawało się, że chce coś powiedzieć. Może się wycofać, może przeprosić. Ale w jego oczach nie było skruchy, tylko rosnące napięcie. Odwrócił się nagle i wyszedł do salonu, rzucając telefon na kanapę. Po chwili Hanna usłyszała jego głos, niepodniesiony, ale przyspieszony, spięty, z cieniem narastającej irytacji. Mamo, ona przesadza. Tak, dosłownie. Zachowuje się, jakby to był koniec świata, bo nie przyniosłem ziemniaków. No mówię ci. Zupełnie jakby tylko jej świat się liczył. Hanna nie zareagowała. Siedziała wciąż przy stole, kończyła posiłek, jakby rozmowa w drugim pokoju jej nie dotyczyła. Ale każda sylaba wbijała się w nią głębiej niż nóż w deskę do krojenia. Wiedziała, że to nie była tylko rozmowa z matką. To była skarga, ucieczka, przenoszenie winy. Niecałe pół godziny później drzwi się otworzyły. Bez dzwonka, bez zapowiedzi. Jakby już tu należała. Amelia Sawicka wkroczyła z pewnością siebie, która przypominała marsz. Zostawiła torebkę na fotelu i bez słowa usiadła na kanapie, patrząc na Hannę jak ktoś, kto już wydał wyrok.
Mój syn nigdy nie potrafił radzić sobie sam, powiedziała sucho, z tonem matki, która wie wszystko najlepiej. Zawsze taki był. Żona powinna to rozumieć. Hanna poczuła, jak coś w niej się zaciska. Powoli odłożyła kubek na stół i spojrzała jej prosto w oczy. Rozumiem, ale nie zgadzam się, by mnie oszukiwano. Sławomir stojący w kącie nagle się poruszył. To jedno słowo, oszukiwano, uderzyło w niego mocniej niż jakiekolwiek inne. Zadrżał. W jego oczach pojawił się niepokój. Zaczęło się. Hanna sięgnęła po telefon. Odblokowała go i uruchomiła aplikację bankową. Bez słowa położyła ekran w stronę Sławomira i jego matki. Na ekranie widniały przelewy. Te same trzy kwoty powtarzające się co miesiąc. czterdzieści tysięcy złotych. Każdy przelew skierowany na to samo nazwisko. Amelia Sawicka. Trzy miesiące, powiedziała cicho. Czterdzieści tysięcy miesięcznie. Wszystko poszło do ciebie. Amelia nie drgnęła. Siedziała z podniesionym podbródkiem, nie spuszczając wzroku. Sławomir spuścił głowę. Przez moment nie powiedział nic. W jego ciele widać było napięcie, jakby każdy mięsień walczył ze sobą. Wstyd przyszedł pierwszy. Wcześniej niż gniew, wcześniej niż tłumaczenia. Mówiłeś, że nie masz pieniędzy na jedzenie? Kontynuowała Hanna powoli, jakby każde zdanie musiało być dokładnie przemyślane, zanim zostanie wypowiedziane. Ale miałeś na to. To... to nie tak, jak myślisz, wyjąkał Sławomir. Mama miała problemy. Trzeba było pomóc. Nie pytaliście mnie o zdanie. Przerwała mu. Ani razu. Amelia wyprostowała się jeszcze bardziej. Jestem jego matką, rzuciła z dumą, jakby to miało zamknąć sprawę. A ja jestem jego żoną, odpowiedziała Hanna natychmiast. I wy postanowiliście coś za moimi plecami. Nie chodziło już o pieniądze. To już nie był problem finansowy. W tej chwili wszystko się przekształciło. Rozpad ich relacji nabrał nowego wymiaru. Głębszego, bardziej osobistego. Została zepchnięta na margines, wyrzucona poza obręb decyzji, które bezpośrednio wpływały na jej życie. To była zdrada zaufania. I to bolało najbardziej. Myślałem, że to chwilowe, mruknął Sławomir, unikając spojrzenia. Nie chciałem cię obciążać. Nie chciałeś? Hanna zaśmiała się cicho. To dziwne, bo najwyraźniej nie miałeś problemu obciążać wspólnego konta.
Sławomir zamilkł. Amelia spojrzała na syna, potem na Hannę. Może gdybyś była bardziej obecna, mniej wymagająca. Może gdybyście oboje byli szczerzy. Przerwała jej twardo. Może wtedy miałoby to jakiś sens. Wiedziała, że ta rozmowa była potrzebna, że bez niej nic nie ruszy. Ale jednocześnie czuła, jak z każdym słowem oddziela się coraz bardziej. Cegła po cegle. Znikało my. Zostawała tylko ona. W końcu Amelia wstała. Wzięła torebkę, poprawiła płaszcz i spojrzała na syna z chłodnym niezadowoleniem. Chodź, jedziemy do mnie. Tu nie ma czego szukać. Sławomir spojrzał na Hannę. Przez sekundę coś błysnęło mu w oczach. Może zawahanie, może próba. Ale było już za późno. Hanna nie potrzebowała słów. Wiedziała, że ta decyzja zapadła dawno. I nie przez nią. Idź, powiedziała cicho. I zamknij za sobą drzwi. Odszedł bez słowa. Gdy drzwi się zatrzasnęły, Hanna usiadła z powrotem przy stole. Ekran telefonu nadal świecił zimnym światłem przelewów. Przesunęła go na bok, otworzyła szufladę i wyjęła dokumenty. Ich umowy, wspólne rachunki, wszystko, co kiedyś dzielili. Teraz patrzyła na to jak na obcą historię. Zdecydowała. Cokolwiek miało się wydarzyć dalej, nie będzie już bierną uczestniczką. Coś się w niej obudziło. Nie gniew, nie zemsta. Coś znacznie cichszego, ale bardziej trwałego. Wewnętrzna siła. I właśnie wtedy odezwał się dźwięk wiadomości. Jeden dźwięk, potem drugi. Wzięła telefon do ręki. Dwa nieodebrane połączenia. I wiadomość. Od kogoś, kogo nie widziała od lat. Kogoś, kto znał Sławomira jeszcze zanim się poznali. To nie był przypadek. To był początek czegoś znacznie większego. Prawda nie została zamknięta w czterech ścianach ich mieszkania. Rozlała się dalej, jak woda z pękniętego naczynia, sącząc się do telefonów, rozmów i spojrzeń. Najpierw odezwał się Bogusław Kołodziej, kuzyn Sławomira z Wrocławia. Zawsze był oszczędny w słowach, ale dziś jego głos brzmiał ciężko, twardo, jakby dźwigał coś, czego już nie chciał trzymać. Ty naprawdę sam utrzymywałeś matkę? Zapytał bez emocji. Przez trzy miesiące? Czterdzieści tysięcy? Sławomir wciągnął powietrze, ale nie zdążył odpowiedzieć. Bogusław dodał już spokojniej, ale z lodem w tonie. Wiesz, że to nie jest pomoc, to jest uzależnienie. I ty ją do tego przyzwyczaiłeś. Nie próbował się bronić. Tego samego dnia zadzwonił Waldemar Mrozowski, brat cioteczny, zawsze brutalnie szczery.
Co ty odpier... Urwał, jakby sam się zaskoczył tym, co miał powiedzieć. Nie będę owijać. To nie jest rodzinna lojalność. To jest ślepota. Ty się dajesz wykorzystywać. A twoja żona ma rację. W stu procentach. W Sławomirze coś się wtedy skruszyło. Słuchał w milczeniu. Każde słowo, które dotąd próbował wypierać, wracało ze zdwojoną siłą. Ludzie, którzy przez lata nie wtrącali się w jego życie, nagle zaczęli mówić. I mówili ostro. Tego samego wieczoru Amelia zadzwoniła do niego cztery razy. Za piątym razem odebrał. Nie zdążył nawet się przywitać. Ja wszystko robiłam dla was, wrzeszczała do słuchawki. Całe życie poświęciłam tobie, waszemu ojcu, twojej edukacji. A teraz co? Jestem pasożytem? Jej głos drżał. Mieszały się w nim złość, żal i coś, co przypominało strach. Strach przed utratą wpływu. Sławomir nie odpowiedział od razu. Trzymał telefon w dłoni, słysząc tylko jej oddech po drugiej stronie. Zrozumiał, że po raz pierwszy Amelia nie miała nad nim kontroli. Jej krzyk nie robił już tego, co kiedyś. Nie odparł nic. Po prostu się rozłączył. Kilka dni później Hanna siedziała na ławce w parku z Olwią Lis, swoją przyjaciółką z lat studenckich, kobietą, która potrafiła rozebrać każdą sytuację na części i nazwać to, czego inni się bali wypowiedzieć na głos. On cię nie zdradził z inną, powiedziała Oliwia, patrząc wprost na Hannę. On cię zdradził milczeniem, tym, że cię wykluczył, że nie uznał cię za część decyzji. To gorsze niż romans, bo to znaczy, że cię nie widział, nie chciał widzieć. Te słowa zapadły w Hannę głęboko. Wróciły do niej wieczorem, kiedy przeglądała stare zdjęcia. Ich wspólne wyjazdy, święta, chwile, które kiedyś uważała za nienaruszalne. Teraz widziała je inaczej. Jakby tamta kobieta, z uśmiechem przy jego ramieniu, była kimś innym. Sławomir próbował z nią rozmawiać jeszcze tego samego wieczoru. Wszedł do kuchni. Stanął oparty o framugę i przez dłuższą chwilę milczał. Ja. Ja nie chciałem wybierać między tobą a nią, powiedział cicho. Hanna spojrzała na niego bez litości. W jej oczach nie było już żalu, tylko wyraźna świadomość. Ale wybrałeś, odpowiedziała. Za każdym razem, gdy mnie okłamywałeś. Nie próbował zaprzeczyć. Zawiesił głowę. Wiedział, że każde jego słowo w tej chwili może tylko pogorszyć sytuację. Napięcie rosło. Amelia dzwoniła codziennie. Broniła się, oskarżała, wypłakiwała swoje krzywdy. Rodzina komentowała coraz głośniej, otwarcie.
Nikt już nie udawał, że to tylko drobny kryzys. Sławomir był w środku pajęczyny, którą sam pomógł utkać, a teraz nie potrafił się z niej wyplątać. Aż nadszedł dzień, kiedy coś w nim pękło. Siedział w samochodzie przed domem matki. Długo. Otwierał drzwi i zamykał je z powrotem. W końcu wyjął telefon, wybrał jej numer i czekał, aż odbierze. Mamo, powiedział, zanim zdążyła coś powiedzieć. Nie przeleję już więcej pieniędzy. Po drugiej stronie zapadła cisza. Taka, której wcześniej nie znał. Co? Jej głos był prawie bezdźwięczny. Co ty mówisz? Nie zrobię tego, powtórzył. Już nigdy. Przez chwilę nie słyszał nic poza jej oddechem. A potem przyszły łzy. Autentyczne, bolesne, rozdzierające. Jak możesz mi to zrobić? Jęknęła. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiłam. Ale on nie odpowiedział. Wcisnął czerwoną słuchawkę, zanim zdążyła powiedzieć więcej. Siedział tam jeszcze chwilę, z głową opartą o kierownicę. Czuł ciężar winy, ale pod nią dziwną lekkość, jakby po raz pierwszy od dawna coś odzyskał. Siebie? Wrócił do domu późnym wieczorem. Hanna siedziała przy stole z filiżanką herbaty, w ciszy. Spojrzała na niego, ale nic nie powiedziała. On też milczał. W tej ciszy nie było już wojny, ale też nie było pokoju. Był tylko stan zawieszenia między przeszłością a czymś, co miało dopiero nadejść. I właśnie wtedy rozległo się pukanie do drzwi. Ciche, ale stanowcze. Hanna spojrzała na niego pytająco. Sławomir podszedł i otworzył. W progu stała kobieta, której oboje się nie spodziewali. W ręku trzymała kopertę. Musimy porozmawiać, powiedziała spokojnie. To był początek czegoś nowego. Kobieta, która pojawiła się w drzwiach, zniknęła tak szybko, jak przyszła. List, który wręczyła Sławomirowi, był jedynie formalnością. Potwierdzeniem sprzedaży mieszkania Amelii, która niespodziewanie spłaciła wszystkie swoje długi. Nie prosiła o nic. Nie zostawiła żadnych warunków. Tylko ciche. Musiałam to zrobić, zanim odeszła. To był punkt zwrotny. Zmiana w Sławomirze nie była cudownym nawróceniem. Nie obudził się innym człowiekiem. Nie przeprosił tysiąc razy, nie przyniósł bukietów. Zaczął od małych rzeczy. Codziennych, żmudnych, często niezręcznych. Sprzątał po sobie. Robił zakupy, ale zanim poszedł, pokazywał Hanie, co planuje kupić. Nie dlatego, że musiał prosić o pozwolenie, ale dlatego, że chciał być przejrzysty. Jakby próbował na nowo nauczyć się uczciwości. Gotował. Czasem zbyt słone, czasem zbyt twarde.
Raz ryż się przypalił tak, że garnek musiał wyrzucić. Ale nie przestawał próbować. Mówił więcej. O pracy, o głupich rzeczach, o przeszłości. Nie zawsze w sposób elokwentny. Czasami zacinając się, czasami zbyt długo milcząc między zdaniami. Ale mówił. I co ważniejsze, nie ukrywał. Już nie. A mimo to Hanna pozostawała ostrożna. Nie odrzucała go. Nie ignorowała. Ale był w niej chłód, którego wcześniej nie znał. Dystans, cierpliwa obserwacja. Jakby czekała, czy to, co się w nim rodzi, ma szansę przetrwać. Któregoś wieczoru, kiedy oboje siedzieli przy stole, w ciszy, która tym razem nie była już pustką, tylko przestrzenią na bycie, spojrzał na nią i zapytał spokojnie: Czy ty jeszcze mi ufasz? Nie odpowiedziała od razu. Odłożyła kubek. Zastanowiła się. Zmierzyła go wzrokiem, szukając czegoś za jego pytaniem. Nie usprawiedliwienia. Prawdy. Nie do końca, powiedziała cicho. Sławomir kiwnął głową. Nie odwrócił wzroku. Nie próbował się tłumaczyć. Ta odpowiedź bolała, ale była prawdziwa. A on nie miał już siły walczyć z tym, co prawdziwe. Tego samego tygodnia Amelia pojawiła się jeszcze raz. Weszła wolniej, bez pewności siebie, która wcześniej towarzyszyła każdemu jej kroku. Tym razem nie przyszła, by czegoś bronić, ani żądać. Usiadła w kuchni, gdzie czekała na nią Hanna. Bez kawy, bez herbaty, tylko stół i prawda. Wykorzystywałam jego miłość, powiedziała Amelia bez owijania. Traktowałam ją jak ubezpieczenie, jak coś, co mi się należy. Nie zauważyłam, jak bardzo go to osłabiało. Hanna słuchała. Nie z wrogością, ale też bez współczucia. I prawie zniszczyłaś nasze małżeństwo. Odpowiedziała spokojnie, ale bez cienia wahania. Amelia skinęła głową. Nie próbowała się bronić. Chwilę później podniosła się z krzesła, z torebką w dłoni. Zatrzymała się w progu. Zostaniesz? Zapytała cicho. Przy nim? Hanna nie odpowiedziała od razu. Przeszła przez całą ścieżkę emocji, zanim znalazła słowa. Zostanę. Na razie, powiedziała. Nie z powodu obietnicy. Z wyboru. To jedno zdanie wystarczyło. Amelia odwróciła się i odeszła. Cicho. Bez dramatów. Jakby po raz pierwszy naprawdę zrozumiała swoje miejsce. Kilka godzin później, kiedy dom znowu należał tylko do nich dwojga, Sławomir usiadł obok Hanny na sofie. Nie mówił wiele. Jego dłoń powoli odnalazła jej. Nie ściskał jej, nie nalegał. Po prostu trwała między nimi obecność. Dotyk bez wymagań.
Wybieram ciebie, powiedział szeptem. Hanna nie odpowiedziała słowami, ale nie odsunęła dłoni. Nie spojrzała na niego. Patrzyła przed siebie. Jej serce nie krzyczało już tak, ale też nie mówiło nie. I to wystarczyło. Zrozumiała, że prawdziwa decyzja nie polegała na natychmiastowym przebaczeniu, ani na odejściu. Nie chodziło o gesty, słowa czy deklaracje. Chodziło o coś głębszego, o zaprzestanie okłamywania samej siebie. O przestanie udawania, że wszystko się ułoży samo. To, co się wydarzyło, zostawiło w niej ślad. Ale też zbudowało nowy grunt, niepewny, nierówny, ale rzeczywisty. Przyszłość była nadal niewiadomą, pełną możliwości, ale też lęków. Nic nie było gwarantowane. Ale po raz pierwszy od bardzo dawna wszystko, co miało nadejść, było prawdziwe. I to zmieniło wszystko.